Na naszym kanale YouTube omówiliśmy już bluzy od Helikona. Link do tego materiału znajdziecie w opisie. Dziś przyszła pora na polary. Pokażemy Wam 4 modele, które zaprezentujemy Wam pod kątem wyglądu oraz funkcjonalności. Ja mam na imię Mateusz i serdecznie Was zapraszam do materiału SpecShop.pl. Rozpoczniemy od bluzy polarowej Patriot w kolorze Coyote Brown.
Ciepła bluza wykonana z dwuwarstwowego polaru o wysokiej gramaturze spełnia swoje zadanie zapewniania komfortu termicznego przez długie godziny w chłodne dni. Miła w dotyku, może być z powodzeniem noszona jako warstwa zewnętrzna. Z funkcjonalności Helikon oddał do naszej dyspozycji wiele głębokich kieszeni o solidnych i niezacinających się zamkach. Między innymi kieszenie na ramionach, klatce piersiowej czy z tyłu u dołu pleców. Zapinane na zamek wywietrzniki pod pachami, kaptur oraz obustronny zamek główny definiują ten model jako produkt profesjonalny i specjalistyczny, ukierunkowany na outdoor, strzelectwo czy użytek EDC.
Drugim modelem w naszym zestawieniu jest Polar Classic Army Windblocker.
To popularny wśród służb model, który już swoją nazwą sugeruje swoje skuteczne możliwości ochrony przed czynnikami atmosferycznymi, np. wiatrem. Zastosowana oddychająca membrana wydajnie odprowadza wilgoć, równocześnie zatrzymując ciepło. Newralgiczne miejsca, takie jak ramiona i łokcie, zostały dodatkowo wzmocnione. W kołnierzu schowany jest niewielkich rozmiarów kaptur. Polar Classic Army posiada 5 kieszeni, które w połączeniu z wygodnym krojem sprawiają, że jest to uniwersalna i funkcjonalna zewnętrzna warstwa.
Ok, przechodzimy do Polaru Alpha Tactical Grid.
Jej głównym atutem jest wielkość, a mianowicie bluza po złożeniu zajmuje niewiele miejsca, dzięki czemu łatwo się mieści w torbie lub plecaku. Wyposażona w 5 kieszeni, w tym jedną na klatce piersiowej z przepustem na okablowanie oraz rzepy na ramieniu, pozwalają traktować ten model jako przystosowany do noszenia osobno lub jako ocieplacz z warstwą zewnętrzną. Lżejszy od poprzednich w naszym zestawieniu, ale zapewniający wystarczający komfort termiczny i swobodę ruchów.
Ostatnim modelem w naszym zestawieniu jest Polar Cumulus w kolorze czarnym.
Cumulus to uniwersalny polar, którego cechy pozwalają na szerokie zastosowanie tego modelu. Bluza posiada dwukierunkowy zamek główny, który wyposażony jest w listwę termiczną.
W newralgicznych miejscach na ramionach i łokciach umieszczono wzmocnienia wykonane z nylonu. Dół polaru oraz mankiety zostały wyposażone w elastyczny ściągacz. W bluzie umieszczono 4 kieszenie zewnętrzne i 2 wewnętrzne. Do naszej dyspozycji mamy kaptur z daszkiem, który niewątpliwie podniesie nasz komfort termiczny.
Każdą z omawianych dziś bluz polarowych od polskiej firmy Helikon znajdziecie na www.specshop.pl, gdzie serdecznie Was zapraszamy. Dajcie znać w komentarzu, czy używacie polarów od Helikona, a jeżeli tak, to który konkretnie model wybraliście. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!